Siemano, z tej strony Renowski. Dzisiaj kontynuujemy przygodę w Outlaście. W ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, straciliśmy na chwilę kamerę i ją pobiliśmy trochę i gruby Mariusz już nas odwiedził, widzę. Z samego początku. Więc przykitramy się na razie. Sprawdźmy sobie cel, bo już nie pamiętam. Aha, tradycyjnie musimy się pobawić z ojcem Martinem. O kurwa, on tu idzie. Ciekawe, czy on tu przyjdzie. No a jak? Jak mnie znajdzie pod tym biurkiem, to koniec. No idzie tu. Kurwa! Nie, nie mamy głowy już. Nie, tylko mnie popchnął, może jeszcze zdążę uciec. Fajnie by było. Szybko, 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 szybko! Żebym jeszcze wiedział, gdzie uciekać. Tu, tu, nie tu, nie tu, nie. No puść mnie, kurwa. Dobra, nie mamy głowy już. Dobry początek. Jedno jest pewne, ostatnie drzwi po lewej to nie jest dobry wybór. Tym razem może pójdziemy w prawo. Aha, w prawo nie pójdziemy, bo tu nic nie ma. Tu byliśmy. Tutaj, dobra, trzeba było tak od razu. No i o, jakiś trup sobie tu siedzi. No wypchnij kolegę, wypchnij. Dobra, zapisywanie, elegancko. Tu jest jakaś biblioteka. Czy jest tu coś ciekawego? O, super, ta kamera teraz będzie działać.
Są jakieś akta. Mam pilne wiadomości dotyczące trwającej w tej chwili pracy doktora Rudolfa Wernickiego nad rozwojem pola morfogenicznego. Pracy rozszerzonej w teorię, o teorie powstałe w trakcie którego krótkiego leczenia pechowego kontaktu z A jakimś tam. Gdybym sam tego nie doświadczył, nie uwierzyłbym, że to się stało, ale nawet nie mówiąc o sprawie perspektywy regeneracji komórkowej i sterowalnego tworzenia nowotworów, sądzę, że metoda Wernickiego rozerwała barierę między światem cielesnym a duchowym. Coś przedarło się od tej drugiej strony. Osobiście doświadczyłem ukazania się zjawy, co prawda przez krótką chwilę, ale nie ma mowy o pomyłce. Tak, ja też doświadczyłem. Coś tu, o, to jest długi jakiś. Proszę przesłać Dietrichowi, dobra, nieważne, moją notatkę oraz zaproszenie do uczestnictwa w kolejnych eksperymentach. Być może sam Führer, Führer, o proszę bardzo, Szwaby, powinien dowiedzieć się o naszych odkryciach. W mojej opinii sukcesy doktora Wernickiego przedstawiają sobą ogromną szansę dla naszej sprawy i dla narodu niemieckiego, a ponadto stanowi wystarczający powód, aby wykluczyć wszelkie represje względem doktora. Pozdrawiam twoją rodzinę. Podpis nieczytelny. Mm. Mm. Nie ma takich baterii? Ja gdzieś... Albo kogoś gdzieś słyszałem, albo to nasza postać już sapie. Nie, to chyba nasza postać. No, tu nie przejdziemy, jedyna droga tutaj.
Yes, I'm supposed to tell you the key to the house of God is in the theater, behind the light.
Jakiś czubek przybiegł.
In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay?
Spadaj. No super. A gdzie świetlica, to na dole, czy... Dobra, zobaczmy, zejdźmy na dół. Da się? Nie da się oczywiście. Czyli jedyna opcja jest tam. Dobra. Czyli jednak prawo. Ciemniutki pokój. O, bilardzik, proszę bardzo. Jest tu jakaś dziura. Jest dziura i zapisywanie. No nic. Czyli przynajmniej dobrze idziemy, skoro jest ten, ale idźmy najpierw może na górę, zobaczymy, co tam się dzieje.
Czego to tak? Nie, czekaj, zejdźmy jednak na dół. <laughs> Bo widzę, że górą to jednak się tam idzie. A ja chcę zobaczyć, czy nie ma tu jakichś baterii. Nie, nie. Nie chowaj się do szafki. Boże. Mhm. Czyli po prostu zamknięte. I nie ma żadnych bajerów dla mnie. O, proszę bardzo, tu sobie ziomeczek jakiś. Już nie gra niestety. No gdzie sobie idziesz, ej? Ziomeczku, pograj coś. Dobra, spadamy stąd, zaraz mnie zajdzie od tyłu. Przyjdzie z jakimś kutasem wielkim. Trochę tu ciemnawo. No nie gadaj, że... Serio? Tu dziś był... Ty... Nie, to nie on. No nic. Ale miał widownię. Kurde.
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five at Los Alamos, New Mexico.
Ciekawe, co on tu palił, czy ktoś inny?
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
The films are real.
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
Czym oni to nagrywali?
None.
Kalkulatorem?
In June of nineteen forty-three, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Uh, half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Yes. The autopsies revealed that the tumors were purulent.
Dobra, tu nic ciekawego się nie dzieje.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
Idziemy sobie stąd.
I have my theories. My homeland in those years.
Tak łatwo się było domyślić, że tutaj tędy nie przejdziemy.
It's impossible to understand. Things
Się rozglądam za bateriami, ale nie ma nic. No, a tu znowu ciemnica. Serio?
You have to find Wernicke. Only way.
Aha. Zamknął się ten czubek chyba, co grał.
Saying the experiment needed.
Możemy iść na górę. Możemy też iść tutaj. Tu mamy kolejne akta. Myj ręce regularnie. Mm, dobra. Martwicze zapalenie powięzi. Serio, odchodzę do, do kurwy nędzy. Ciekawy e-mail, ciekawy.
There is a contact
Czekaj, gdzie są te drzwi? Tu. Mhm. Czyli tylko zostaje nam pójść po schodach.
Said one word. Said Project Walrider was a gateway. A gateway to what?
Tu będzie zamknięte, bo już widzę, że są ślady krwi pod spodem, więc... Więc idziemy. Jezu, no przez tę kamerę teraz pobito tak źle widać. Ej, tu coś się błyszczy, właśnie. Przez chwilę miałem zawał. No i gdzie on się podział? No i co? No i co, już nie otworzymy tych drzwi? Aha. Mhm, super, to gdzie ja mam iść? Wybieg sobie jakiś, mam nadzieję, że to nie po mnie. Dobra, czekaj. Tu musiał siedzieć, bo tu nie ma innego wyjścia. Znaczy, no ja się tak przycisnę. Wątpię, że on tak dał radę. I co, mam skoczyć? Dobra, złapał się, już myślałem, że padnie ta łajzunia. No i mamy klucz. Ej, coś mi tu... Nie, wydawało mi się przez to pobito kamerę, że coś tu błyszczało. Jakby akta kolejne. No patrz, teraz drzwi nawet otwarte, serio.
To czekaj, to ja mam teraz wrócić chyba tą samą drogą. A może się jakieś inne drzwi otworzyły? Sprawdźmy. Nie. Miejmy baterię, bo jest tak słaba. Tu? Też nie wyjdę. Dobra, włączmy sobie to, bo ciemno. Kurwa. To jak nic grubasek już za nami leci. A ja jeszcze nie wiem, gdzie mam iść. No nie, to te gołodupce. To w sumie jeszcze gorzej. No i gdzie ty pójdziesz? Gdzie ty pójdziesz, gościu? Nie wiem, gdzie on się podział. Aha. No zrobił nam wyjście, tylko to jest... I tu jest jeszcze jeden. Tylko ja nie wiem, czy oni są tacy ślepi, czy o co to chodzi. Też mógłbyś sobie stąd pójść łaskawie. Nie no, idzie w tą stronę, Boże. No dobra, czekaj, jakby ten się wyewakuował stąd, to tu chyba już tamten nie przylazł z powrotem. Ale on tu łazi w to i z powrotem. Kurde, gamoń ten. Czy on jest na tyle ślepy? Gdzie on jest teraz? Tam polas i teraz jakbyśmy tu go obeszli.
Tu się za słup schowali. Dobra, czekajcie, idzie w, idzie w tą stronę, stójmy tu. Ciekawe, gdzie ten drugi jest. Kurde, jest tu obok. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra, poszedł sobie. Z moim szczęściem to ten drugi mi od razu na ryja gdzieś tu wyskoczy. Dobra, zmieńmy te baterie. Nie wiem, czy ja w dobrą stronę polazłem, bo to można było w prawo jeszcze pójść. Ale chyba dobrze jednak. No i teraz jeszcze zasuń ze sobą te drzwi. To już w ogóle by było zajebiście. Dobra, zapisywanie, więc na razie jest luzik. Czekaj, rozejrzyjmy się, gdzie mogę pójść, gdzie nie. Tu nie mogę, dobra, jest gicior. Nie, dobra, wydawało mi się. Super, winda nawet do mnie zjechała. Tu nie mogę. Nie wiem, czy ja mam wejść do tej windy. Mhm, potrzebny klucz, no tak. Tu mamy kuchnię i jest kolejne przejście. Ciekawe, czy to jest ten ojciec Martin, czy to nie jest ojciec Martin. Kurde, no wygląda na niego. Ale nie mogę być pewnym. To nie jest on. No gdzież? Czekaj, dobra, tu są drzwi, a tu też są drzwi. Drzwi z lewej są zamknięte na pewno. Tu szybki rekonesans. Żadnych baterii nie widać na horyzoncie, no te są otwarte już. To jest pewne. Tu nic dla mnie nie ma, tu nic nie ma. Też nic nie ma.
Tu jest jakiś łeb, ale... Ty, to może być ojciec Martin. Ale jednak nie jest. Dobra, nieważne. Nasz reporter coś zanotował, ale średnio mnie to obchodzi. Ej, co jest, nie przejdę tędy? A, tu jest dziura, dobra. Jest kolejny jakiś modlący się tym razem. Kible. Ostatnio znalazłem w kiblach baterię, więc jednak będę i tych dalej szukał. Ale w tym nic nie ma. Ej, tu mamy znowu samych modlących się. To jest chyba dobre piętro, żeby szukać ojca Martina. Ciszej tymi drzwiami. Ty no elegancko. Mam wrażenie, że tędy coś będzie, jakaś ucieczka. Tego te drzwi jako jedyne sobie zostawię otwarte. Te są uchylone. Czekaj, bo zwaliłem już tych drzwi naprzeciwko, nie zamknąłem. Właśnie. Tu nie można wejść. Kurde, nie ten przycisk. Jest bateryjka. Aha, i nie ma przejścia, tak? Czyli dobrze mówiłem. <laughs> Tylko nie ucieczka, tylko po prostu przejście jest tamtędy. Ale wiecie co, drodzy widzowie? Nasz czas antenowy właśnie dobiega końca, z tego co widzę. Tak więc e, standardowo, jeśli ci spodobał Ci się materiał, zostaw lajka, komentarz oraz zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić żadnych nowości z Outlasta i nie tylko. Na razie, cześć!